Witam Państwa z Brukseli. Tutaj Rzeczpospolita napisała jakiś taki paszkwil, że się Kongres Nowej Prawicy rozpada całkowicie, a już zwłaszcza Unio posłowie są rozbici kompletnie, więc rozbici posłowie siedzą tutaj. Strasznie rozbici jesteśmy teraz.
Witam serdecznie. No, proszę Państwa, to zawsze tak było, że gdziekolwiek coś w partii yy, kłócą się albo wygadują między sobą ludzie, to wszyscy myślą, że to jest kłótnia na poważnie, w sensie yy, jakaś personalna. Tak bywa w innych partiach. Jeśli to będzie w PiSie czy w Platformie, Państwo słyszą, że się wykłócają, to pewnie chodzi o to, że jeden drugiego zagryzie zaraz. Natomiast u nas tak nie jest. Od kilkudziesięciu lat, jak jesteśmy razem, wykłócamy się zawsze na tematy merytoryczne, bo taki jest nasz obowiązek. No, nie jesteśmy jedną osobą i tyle. I potem dochodzimy do jakiegoś konsensusu i, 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 i załatwiona sprawa.
Mamy, mamy potworny spór,
Na,
No,
czy konwent ma być czwartego czy
na, naj,
no.
jedenastego.
A tak swoją drogą w imieniu wszystkich e, nasz, naszej czwórki życzę Polakom, żeby wygrać z Rosją jutrzejszy mecz.
największą, a, a przede wszystkim to nas zdziwiło, bo do nas dochodzą wieści, my sobie tutaj siedzimy i walczymy z politycznym przeciwnikiem w zgodzie i w porozumieniu i nagle dowiadujemy się z
O, i to jest to.
Tak.
kraju, że między nami są jakieś straszne różnice. Otóż no, między nami to są różnice wieku, wzrostu i zarostu.
Tak jest.
A poza tym różnice poglądów to są między nami a całym tym otoczeniem, prawda, które my tutaj mamy wokół.
Przede wszystkim.
I tu różnice zdań, różnice postaw i różnice poglądów są widoczne. A między nami tych różnic jest tak mało, że nie ma żadnych w ogóle. Yy, nie wiadomo skąd w ogóle taki temat się wziął.
Ale Rzeczpospolita je dojrzała.
Znaczy wiadomo, wiadomo skąd się ten temat bierze.
Yy, no chcę coś widzieć, a nie wiadomo co.
No po prostu ludzie, którzy nas nie, nie lubią, no chcieliby nas skłócić. No i co ja poradzę, no.
Poza tym dziennikarze zawsze chcą widzieć krew, pot i łzy, a u nas tylko pot, a krwi nie widać i łez nie widać, więc mają
Tak, no. <laughs> Tak jest.
A swoją drogą jest to bardzo interesujące dowiedzieć się z gazety, że jesteśmy skłóceni.
problem pewien. Że, no właśnie.
No, bardzo dobrze to świadczy o, o pismakach.
Bo byśmy mogli nie, tego nie zauważyć i nie wiedzielibyśmy.
Oczywiście, że tak. Także naprawdę chwalimy naszą prasę, że, że nam podpowiada, co tutaj
Rzetelna prasa.
Rzetelna praca.
Dziękuję.
jest to.
Dziękujemy. Ale z Rosją wygramy.
Dziękujemy. <laughs> Tak.
Z Rosją wygramy.
Dziękujemy, dziękujemy za reklamę. Dziękujemy za reklamę w każdym razie.
Dziękujemy.
Dzięki.
Dziękujemy.
Unia Europejska w takim wydaniu, w jakim miałem ją okazję oglądać przez trzy dni w Strasburgu, dla mnie osobiście jest nie do przyjęcia.
Unia Europejska nie jest tam żadnym pałacem pełnym prześwietności. Unia Europejska jest miejscem, gdzie masa szpondaków wyszarpuje szmal i ci, którzy to założyli, dobrotliwie się temu przyglądają, cieszą się, że, że ci ludzie się korumpują, że gonią za szmalem. Takich właśnie sukinsynów oni chcą mieć, takich sobie polityków chcą wychować. I będziemy się zawsze kierowali interesem państwa polskiego, będziemy zawsze myśleli o narodzie polskim, czyli o naszych przodkach, którzy nam przekazali swoje dziedzictwo, o nas, może w najmniejszym stopniu, o naszych dzieciach, naszych wnukach i naszych prawnukach. Bo musimy przekazać im to dziedzictwo, dziedzictwo w stanie nienaruszonym.
A może nawet wzbogaconym. Dlatego, proszę Państwa, o tym zawsze myślmy. Nie mówmy jak lewica o społeczeństwie. Mówmy zawsze o narodzie. Bo tych wszystkich ludziach, którzy tworzyli nasze wartości i którym te wartości musimy przekazać.